Brakuje Wam monet FUT 20? W takim razie zapraszam na supercoinsy.pl. Coinsy do nowej FIFA są już dostępne. Możecie korzystać z jednej z wielu metod płatności, w tym przelewu czy PaySafeCard, a monety bezpiecznie trafią na Wasze konto dzięki unikalnej metodzie dostawy. Z kodem DAVCZO dostaniecie 5% zniżki, link w opisie, polecam. Siemanko, witajcie już w kolejnym odcinku z kariery ŁKS-em Łódź na moim kanale. Dzisiaj przed nami kolejne świetne spotkania, na przykład z Legią Warszawa, dlatego zachęcam do zostawienia łapki w górę, a tymczasem zapraszam do oglądania. Na footballteam.pl, gdzie możecie stworzyć swojego zawodnika, trenować go, występować w meczach ligowych. Ruszył właśnie nowy sezon, gdzie występuje moja drużyna davczo FC. Potrzebujemy wzmocnień, więc jeśli macie tam swojego zawodnika, czy też dopiero zakładacie, pamiętajcie, żeby go trenować, a potem dołączyć do mojego zespołu i pomóc mi w walce o ligowe sukcesy. Potrzebujemy pomocy, więc jeśli macie ocenę na przykład powyżej 70, śmiało dołączajcie do pierwszej drużyny, a jeśli macie niżej, na Was czeka Akademia davczo FC. Zapraszam! Tak więc zaczynamy, tak jak powiedziałem już wcześniej, przed nami spotkanie z Legią. Ja jeszcze korzystając z chwili okazji chciałbym wspomnieć o tym, że poziom jest ustawiony legendarny, o tym już mówiłem w ostatnim filmie. No i co do tego poziomu, nie zamierzam go obniżać, ponieważ według mnie, no ŁKS, nie oszukujmy się, ale nie jest jakąś najsilniejszą drużyną w naszej polskiej lidze, więc nawet i lepiej, jeśli nie wygrywamy wszystkich spotkań. Myślę, że jest to realistyczniejsze niż jakbyśmy, nie wiem, mistrza od razu zdobyli wygrywając wszystkie spotkania, a tymczasem właśnie niestety przegrywamy z Legią Warszawa w 23 minucie po golu Gwili. No trzeba przyznać, ta akcja Legii wyszła, no i po prostu bez szans był nasz bramkarz. Lecimy dalej, 39 minuta, sam na sam Sekulski, no ma stuprocentową okazję i wykorzystuje ją bardzo dobrze. Mamy wyrównanie w 40 minucie, 1-1. Bałem się, że no gdzieś ta piłka nie trafi do siatki, tak się jednak nie stało i mamy bramkę. 43 minuta, lecimy z kolejnym atakiem, podanko na skrzydło do Bryły, on jak wiemy ma dużo tempa, podaje do Srnicia, ten do Sekulskiego, do Ramireza i piłka znowu w siatce, a to oznacza, że wychodzimy na prowadzenie 2-1 dla ŁKS Łódź. No i kto by się jeszcze przed chwilką spodziewał, że będziemy prowadzić w tym meczu, kiedy to Legia otworzyła wynik spotkania. No i to ona zdecydowanie lepiej wyglądała na samym początku. Tymczasem 2-1 dla ŁKS-u. No i tutaj mamy 68 minutę, czyli już oczywiście drugą część tego spotkania. Przy piłce Gwilia do Jodłowca, Jodłowiec do Carlitosa, ten uderza i mamy bramkę wyrównującą. No i właśnie, kto ją strzela? No zawodnik, którego już teoretycznie w Legii nie ma i być tutaj w tym składzie nie powinno. Niestety, jak wiecie, no w karierze składy nie są zaktualizowane do końca. No i taki Jodłowiec nie jest w Piaście, tylko właśnie tutaj. No nie wygląda to zbyt dobrze. No ale nieważne, kolejna akcja, Łuczak uderza, nie ma. Jeszcze Srnić, Sekulski głową, no ale piłka mija gdzieś tam słupek kilka metrów od niego.
No i niestety nie wpadła do siatki, sędzia kończy to spotkanie, a wynik końcowy to 2-2, co myślę można i tak uznać za pozytyw, bo naprawdę dobrze spisaliśmy się w tym meczu z Legią. No, walczyliśmy jak równy z równym, nawet byliśmy na prowadzeniu, więc była szansa na 3 punkty. No a w międzyczasie ja tutaj oczywiście dalej próbuję jakby no, zająć się jakimiś transferami. Kilku zawodników sobie obserwowałem. No i jednym z nich był właśnie Bogusz, czyli młody 18-letni zawodnik z Leeds United, gracz, który no za dużo nie ma szans pograć w samym Leeds, dlatego chciałem go wypożyczyć do nas. U nas byłby no na pewno ważnym wzmocnieniem składu, spokojnie myślę byłby nawet kluczowym zawodnikiem, a przy okazji młodzieżowcem jest tylko 18 lat, kto wie, może kiedyś udałoby się go wykupić. No ale niestety, jak się tam niedługo później okazało, mimo że my się dogadaliśmy z Leeds, no to sam Bogusz zbytnio nie chciał przejść do Ekstraklasy, wolał walczyć o skład właśnie w Anglii. No więc oczywiście z szacunkiem przyjmujemy to, no i zapominamy o temacie. Tymczasem przechodzimy do spotkania z Wisłą Płock. Przeciwnik wcale nie jakiś bardzo wymagający, więc liczyłem tutaj no minimum na ten punkcik. No i zaczynamy w 46 minucie. Sekulski przy piłce. Sekulski fantastycznie minął dwóch zawodników i strzela bramkę. No w końcu Sekulski się przebudził, bo na początku trzeba przyznać, w tym poprzednim odcinku no nie szło mu najlepiej, a tymczasem strzela kolejną bramkę dla naszego zespołu. Tutaj 78 minuta, Milasius przy piłce, Wisła przyatakowała, no i niestety fatalny błąd naszej obrony, wykorzystuje go Szwoch. No i w tym momencie mamy 1-1. Wielka szkoda, bo taka głupota, no która nie powinna się wydarzyć, powinniśmy dalej prowadzić w tym meczu, a tymczasem mamy wynik znów remisowy, dajemy sobie strzelić bramkę wyrównującą. No i niestety tak się kończy ten mecz, za dużo się tutaj nie działo, jak widzieliście, padły dwie bramki i w sumie to tyle. Tak więc ostatecznie wynik 1-1, który brałbym w sumie nawet w ciemno przed tym meczem, bo mówiłem, że fajnie byłoby zdobyć punkt, to się właśnie stało. Po jednym strzale w tym meczu oddaliśmy, więc mecz typowy taki do zapomnienia. Lecimy dalej, tutaj przed nami raport zwiadowczy z młodymi zawodnikami. No niestety za ciekawie tam jakoś nie było, głównie mieliśmy słabych zawodników, jedynie jeden bramkarz, mianowicie Jędrzej Wieczorek zwrócił moją uwagę, ponieważ wygląda całkiem spoko. No ale stwierdziłem, że w szkółce niech się tam rozwija i zobaczymy, czy coś więcej z niego będzie. W międzyczasie zajmujemy 9. miejsce w tabeli, 9 punktów po 7 kolejkach, czyli taki typowy, no typowa połowa tabeli w naszym wykonaniu. Przechodzimy do spotkania z Pogonią Szczecin, która póki co chyba może zaliczyć ten sezon do całkiem udanych. Co do składu, postanowiłem tutaj, że Kaczmarek, czyli nasz właśnie młody bramkarz, młody golkiper, pojawi się na boisku, do tego Pirulo, czyli lewy pomocnik z Hiszpanii, też dostanie swoją szansę. No i lecimy, 7. minuta, Sekulski przy piłce. Niestety minimalnie się pomylił, szkoda, bo ostatnio jest, tak jak powiedziałem już wcześniej, w dobrej formie. No i liczę na to, że będzie dużo nam strzelał. Kolejna sytuacja, Benedyczak, on się już nie myli w tej akcji. No i w 25 minucie to Pogoń obejmuje prowadzenie po strzale młodego Polaka, który jest młodzieżowcem, występuje w sumie z przymusu, a tutaj jak widzicie strzela bramkę. 40 minuta, my walczyliśmy o wyrównanie, Wolski przy piłce do Jareny, Jarena do Ramireza, a ten to kończy i mamy wynik 1-1. Dowiedziałem się dzięki wam w sumie, że te nazwisko się czyta Jarena, dokładniej Borja Jarena, ten nasz zawodnik wypożyczony. Tutaj kolejna akcja, piłka do Sekulskiego, do Ramireza, Sekulski uderza i to jest gol na 2-1. Wychodzimy na prowadzenie. Fantastyczny comeback w wykonaniu naszej drużyny, bo znów przegrywaliśmy podobnie jak w meczu z Legią, a tymczasem 2-1. I to nie koniec, jeszcze jedna okazja, Ramirez przy piłce, uderzenie, niestety strzał zablokowany, wciąż utrzymujemy się przy piłce. Srnić fantastycznie znalazł sobie miejsce do Sekulskiego, ten do Ramireza i Ramirez to kończy 3-1, 60 minuta. No tego już popsuć po prostu nie mogliśmy, 30 minut do końca, gdybyśmy ten mecz przegrali, to by był hit jakiś. No ale zobaczmy, 65 minuta, Bryła przy piłce, który świeżo pojawił się na boisku, Radionow do Pirulo, Pirulo przy piłce, ma tutaj dosyć dużo miejsca, oddaje piłkę do Ramireza, ten uderza, ale niestety chybił minimalnie, szkoda, bo mógł strzelić kolejną bramkę dla siebie, jak i dla całej drużyny w tym spotkaniu, ale najważniejsze są 3 punkty, które zdobywamy w końcu, więc możemy się cieszyć z pełnej puli punktów. Byliśmy lepszym zespołem w tym spotkaniu, więcej sytuacji sobie dogodnych stworzyliśmy, więc po prostu, no, myślę, że zasłużenie zwyciężamy. No a tutaj co do takich nowinek transferowych, no to Dominik Budzyński, nasz właściwie trzeci bramkarz. Postanowiłem, że nie będę go na siłę trzymał, niech sobie odejdzie gdzieś, gdzie na pewno częściej będzie mógł występować. U nas takiej szansy by nie dostał, szczególnie że młody Kaczmarek spisuje się całkiem w porządku. No a tymczasem przechodzimy do spotkania z Arką Gdynia, czyli też taki zespół wcale nie jakiś silny, zespół, z którym myślę spokojnie mamy szansę zdobyć 3 punkty. Jak będzie, zobaczymy. 10. minuta, zaczynamy. Kalinkowski przy piłce, jest tam w środku Sekulski, piłka właśnie do niego, uderzenie, niestety strzał obroniony. No ten strzał nie był jakiś fantastyczny, więc nie ma się co dziwić, ale już chwilę później kolejna sytuacja, 30 minuta, Wolski przy piłce do Pirulo, do Klimczaka, ładnie tutaj rozklepaliśmy, znowu Pirulo i schodzi do środka, znalazł sobie tutaj troszkę miejsca, piłka do Wolskiego, ten uderza, ale niestety strzał był zbyt słaby, ale sam Wolski zasługuje na pochwałę, bo wywalczył sobie pierwszy skład, mimo że był trzecim albo nawet i czwartym pomocnikiem dopiero. Tutaj kolejna sytuacja, zamieszanie, Sekulski uderza i piłka w siatce, bez szans bramkarz. No nawet bym powiedział, że lekko jakby uciekał od tej piłki, no a Sekulski wykorzystuje to, no i strzela kolejną już w tym sezonie bramkę dla naszej drużyny w 55. minucie. Arka Gdynia zaatakowała, Młyński przy piłce, ale przejmujemy piłkę i zobaczcie, wychodzimy tutaj no kontratakiem. Ramirez fantastycznie holował piłkę, no ostatecznie ją zgubił, ale błąd obrońcy i znów piłka trafia do Ramireza, ten oddaje piłkę do Sekulskiego, a ten to kończy drugi gol Sekulskiego w tym spotkaniu, a nasz także drugi, a to oznacza też, że mamy dwubramkowe prowadzenie, no i tego już nie wypuściliśmy do końca spotkania, zwyciężamy w tym meczu. No i kolejne 3 punkty możemy sobie dopisać na konto, więc w końcu nasza gra, no można powiedzieć, jest lepsza i ogólnie nasi zawodnicy się przebudzili, szczególnie szacunek dla Sekulskiego, bo wcale nie spodziewałem się, że będzie tyle strzelał, a tu jednak jest naprawdę mega ważnym ogniwem w naszym składzie. Kolejne spotkanie z Zagłębiem Lubin, tutaj przechodzimy do tego meczu, no i 23 minuta, Sekulski przy piłce do Pirulo, ten miał mnóstwo miejsca, musiał to wykorzystać, ale tego nie zrobił, ostatecznie Ramirez to dobił, więc tutaj dwójkowa akcja, można powiedzieć, Hiszpanów, no i wychodzimy na prowadzenie na początku tego meczu. 30 minuta, Zagłębie chciało jak najszybciej odpowiedzieć, Pakulski wrzuca, zamieszanie, Szysz przy piłce do Żyry, Żyra uderza, no i poprzeczka, więc wielkie nasze szczęście i byłaby to fantastyczna bramka, gdyby tylko nieco celniej uderzył. No a tutaj kolejna nasza sytuacja, Kalinkowski podaje piłkę, niestety no niewiele brakowało, ale bramka nie padła, mogliśmy w jakiś inny sposób to wykończyć, no niestety nie udało się. 89 minuta, Sekulski przy piłce, na spokojnie podaje do Daniego, znowu Sekulski, wielkie zamieszanie, no i ledwo co, a Dani zmieściłby to w siatce, niestety nie udało się tego dokonać, ale najważniejsze są trzecie z rzędu 3 punkty. No naprawdę nasza gra zmieniła się zdecydowanie na plus, może nie mamy tutaj jakoś mnóstwa okazji w meczu, ale jeśli już je mamy, to je po prostu wykorzystujemy. No i co do jakby kolejnych rzeczy, no to oczywiście kolejny raporcik, no tutaj liczyłem, że ktoś ciekawy się trafi. Leszek Kamiński całkiem ciekawie wyglądał, więc postanowiłem go dodać, ale jak się później okazało, no bez szału taki zawodnik, który no może gdzieś tam kiedyś szansę dostanie, ale na pewno nie będzie jakąś świetną gwiazdą. Na tabeli ligowej mamy trzecie miejsce, więc tutaj możemy być całkowicie, myślę, zadowoleni po 10 spotkaniach. Kto by się spodziewał w sumie, że tak fantastyczną serię zaliczymy, a przed nami spotkanie z Koroną Kielce, które postanowiłem przesymulować z racji tego, że po pierwsze jest to mecz u siebie, a po drugie Korona zajmowała ostatnie czy też przedostatnią pozycję, więc no zdecydowanie słabo im szło, więc postanowiłem, że przysymulujemy sobie to. Jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek, to już będzie wszystko, ale w kolejnym filmie przed nami spotkanie z Górnikiem Zabrze, czyli z liderem, który jeszcze nie ma żadnej porażki na swoim koncie, więc to będzie właściwie mecz o lidera. Jak nam pójdzie, zobaczymy. Mamy szansę zostać w końcu liderem, no w końcu, no to będzie wielkie zaskoczenie oczywiście. No ale kto by się spodziewał, w najlepszych strzelcach mamy na górze Sekulskiego i Ramireza, no i ten nieszczęsny Carlitos, którego nie powinno tu być. Tak więc mam nadzieję, że będziecie oglądać kolejny odcinek, mecz o lidera przed nami. Tymczasem to tyle, trzymajcie się, do usłyszenia, no i siemano.